Od czasów Hipokratesa podstawą medycyny jest obowiązek leczenia, a nie zabijanie pacjentów. Tymczasem pod rządami Hitlera wyrosła grupa medyków gotowych mordować w służbie narodu. Panowie życia i śmierci. Lekarze spod znaku swastyki. Gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wyzwolono obozy koncentracyjne i zakłady lecznicze, wyszły na jaw niewiarygodne i przerażające zbrodnie. Co gorsza, w wielu z nich brali udział lekarze. Medycy należeli do najgorliwszych pomocników Hitlera. Wielu stanęło w czterdziestym szóstym roku przed sądem. Jednym z nich był Karl Brandt. Jego nieznany dotąd dziennik więzienny ujawnia niezwykłą biografię. Brandt, urzeczony Hitlerem, znalazł się w centrum władzy. Zrobił spektakularną karierę, stojąc cały czas u boku Führera. Karl Brandt chciał zostać lekarzem misyjnym. Pragnął pomagać ludziom, jak jego idol Albert Schweitzer. W trakcie norymberskiego procesu lekarzy oskarżono go o zbrodnie przeciwko ludzkości.
Ich werde einer solchen Anklage
Nie mogę się uchylić przed takim zarzutem.
um meinetwillen nicht ausweichen.
Część trzecia. Selekcja. Norymberga, grudzień czterdziestego szóstego roku. Dwudziestu trzech lekarzy i funkcjonariuszy Służby Zdrowia trzeciej Rzeszy oskarżonych o zbrodnie przeciwko ludzkości stoi przed amerykańskim trybunałem.
Military Tribunal one is now in session.
Trybunał Wojskowy wznawia posiedzenie.
The defendants will be seated.
Telford Taylor odczytuje akt oskarżenia.
Between September nineteen thirty-nine and April nineteen forty-five, the defendants Karl Brandt, Blome, Brack, and Hoven committed war crimes as defined by Article two of Control Council Law Number ten, the execution of the so-called euthanasia program of the German Reich, in the course of which the defendants herein murdered hundreds of thousands of human beings, including nationals of German-occupied countries.
Między wrześniem trzydziestego dziewiątego roku a kwietniem czterdziestego piątego oskarżeni Karl Brandt, Blome, Brack i Hoven popełniali zbrodnie wojenne, uczestnicząc w tak zwanym programie eutanazji trzeciej Rzeszy, w ramach którego zamordowano setki tysięcy ludzi, w tym obywateli krajów okupowanych przez Niemcy. Profesor Karl Brandt jest głównym oskarżonym w sprawie eutanazji.
Habe ich die Euthanasie bejaht.
Tak, byłem zwolennikiem eutanazji.
Ich erkenne das Problem wohl. Es ist so alt wie der Mensch.
Dostrzegłem problem, który jest równie stary jak ludzkość.
Aber es ist kein Verbrechen gegen den Menschen und keins gegen die Menschlichkeit.
Ale to nie jest zbrodnia przeciwko ludziom, a tym bardziej przeciwko ludzkości. Oskarżenie nie podziela tej opinii. Przedstawia dowód w postaci filmu nakręconego przez amerykańskich żołnierzy wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku po wyzwoleniu zakładu opieki Hadamar. Amerykańscy lekarze zbadali nielicznych ocalałych. Nie tylko w tym zakładzie zaniedbywano, a nawet głodzono pacjentów. Mord na raty. W masowych grobach znaleźli nierozłożone jeszcze zwłoki. Dowód na to, że mordowano do ostatniej chwili. Karl Brandt twierdzi, że nie ma to nic wspólnego z jego rozumieniem eutanazji. Jego cela przeistacza się w biuro prawnicze, podłoga w registraturę. Przygotowuje mowę obrończą dotyczącą eutanazji. Eutanazja nie jest masowym mordem, lecz wyzwoleniem poprzez śmierć, najwyższą formą humanitaryzmu. Eutanazja jest najdobitniejszym przykładem uznania dla życia. Opisuje także w swoim dzienniku, jak wykonywał szczególne zlecenie Hitlera. Na początku czterdziestego roku pojechał w tym celu do Brandenburga nad Hawelą. Jesienią trzydziestego dziewiątego roku Adolf Hitler był w Obersalzbergu, a ja mu towarzyszyłem. Powiedział mi wtedy, że chce ostatecznie rozwiązać problem eutanazji. Potwierdzeniem jego słów jest list Hitlera. Czytamy w nim, że Reichsleiter Bowler i doktor Brandt zostali upoważnieni do rozszerzania uprawnień lekarzy w zakresie zadawania nieuleczalnie chorym śmierci z litości. W byłym więzieniu w Brandenburgu chodzi o jak najskuteczniejsze wprowadzenie rozkazu w życie. Brandt uchodzi za sumiennego lekarza i czuje się osobiście odpowiedzialny za wykonanie zadania. Poszukuje możliwie humanitarnego sposobu zabijania. Umawia się z innymi ekspertami na spotkanie, które jego uczestnicy nazwą później próbnym uśmiercaniem.
Jest wśród nich minister zdrowia doktor Leonardo Conti, wówczas najwyższy rangą funkcjonariusz medyczny. Akcję w szpitalu opisali później pod przysięgą jej dwaj uczestnicy. Spierano się o wybór najlepszej metody. Brandt był zdania, że eutanazja jest zadaniem lekarskim i dlatego należy stosować środki medyczne, na przykład zastrzyki. Powiedziano nam wtedy wyraźnie, że doktorzy Conti i Brandt sami będą robić zastrzyki, co będzie miało wymiar symboliczny, skoro dwaj najważniejsi lekarze w Rzeszy osobiście zajmą się wykonaniem polecenia Führera. Próbne uśmiercanie przeprowadzono na życzenie doktora Brandta. Najpierw grupa sześciu pacjentów otrzymała próbne zastrzyki. Zrobili je doktorzy Brandt i Conti. Ale pacjenci umierali powoli. Niektórzy zaczęli się nawet rzucać. Uczestnicy są oburzeni. Musieli kilkakrotnie powtarzać zastrzyki, zanim uśmiercili wszystkich pacjentów. Lekarze postanawiają wypróbować inną metodę. Komisarz policji Christian Wirth, późniejszy ekspert od zagazowywania w obozach koncentracyjnych, kazał przebudować jedno z pomieszczeń na prysznic. Na wniosek doktora Brandta przeprowadzono na grupie dziesięciu chorych umysłowo próbę zagazowania za pomocą tlenku węgla. Brandt był bardzo sumiennym człowiekiem, który traktował poważnie swoje zadania. Komora gazowa urządzona jak prysznic, wykorzystanie zwłok i nadzorowanie śmierci przez lekarza – wszystko to bardzo przypomina Auschwitz. Obserwowany z zaciekawieniem test kończy się sukcesem. Brandt miał potem powiedzieć, że mordowani umierali z uśmiechem na ustach. Ostatecznie polecił później tę metodę Hitlerowi. Obstawał jedynie, by to lekarze odkręcali kurek z gazem. Czy Brandenburg był wzorem dla Auschwitz? Tu zabijano za pomocą tlenku węgla, tam za pomocą cyklonu B. Brandt twierdził, że o tym gazie dowiedział się po wojnie z gazety.
Ku czci zapomnianych ofiar. Płyta z brązu przypomina o tym, że w tym miejscu zorganizowano w Niemczech pierwszy narodowo-socjalistyczny zbiorowy mord, który pochłonął dwieście tysięcy bezbronnych ofiar. Nawiązując do adresu Tiergartenstrasse cztery, nadano całej akcji kryptonim T cztery. Ten skrót oznaczał systematyczne mordowanie niepełnosprawnych pacjentów w zakładach opieki. Urzędnicy kancelarii Führera zadbali o transport i rozliczali koszty z kasami chorych. Tylko z tego względu gromadzono akta w centrali T cztery. W archiwum berlińskim zachowało się ich trzydzieści tysięcy.